Czy był prezydentem wszystkich Polaków, czy tylko jednej partii? Po dziesięciu latach Andrzej Duda kończy swoją kadencję. Jedni zapamiętają go jako przywódcę, który przez lata konsekwentnie bronił tradycyjnych wartości, stawiając na patriotyzm, suwerenność i ciągłość państwa. Inni natomiast jako polityka, którego decyzje miały wpływ na osłabienie niezależności instytucji państwowych, a także jako osobę ściśle powiązaną z ówczesnym liderem partii rządzącej, Jarosławem Kaczyńskim. Ale jaka naprawdę była ta prezydentura? W tym filmie rzetelnie i bez emocji ocenimy bilans dwóch kadencji Andrzeja Dudy. Przeanalizujemy zarówno jego sukcesy, jak i najpoważniejsze zarzuty. Ten film to efekt wielu godzin pracy i analizy. Jeśli doceniasz moją pracę, zostaw łapkę w górę. To dla mnie duże wsparcie. Tuż przed końcem kadencji Andrzej Duda usiadł do wywiadu z Bogdanem Rymanowskim i wystawił sobie ocenę. Nie miał żadnych wątpliwości.
To było bardzo udane dziesięć lat.
Nie popełnił pan żadnych błędów?
Ja uważam, że to było bardzo udane dziesięć.
Żadnego błędu?
Ja uważam, że to było bardzo udane dziesięć lat.
Panie prezydencie, gdyby pan sam sobie wystawił ocenę za te dziesięć lat.
Myślę, że no czy sześć to oczywiście bez przesady, tak celujący na weta, na weta sądowe.
Prezydent na piątkę?
Ale ja osobiście uważam, że to była dobra decyzja, więc uważam, że prezydent na piątkę, tak.
Prezydent na piątkę.
A co na to Polacy? Tu obraz jest znacznie bardziej podzielony. Z badań wynika, że czterdzieści pięć procent obywateli uważa, że Andrzej Duda reprezentował wyłącznie tych, którzy na niego głosowali. Tylko nieco mniej, trzydzieści dziewięć procent twierdzi, że był prezydentem wszystkich Polaków. Emocje związane z jego prezydenturą były częściej negatywne niż pozytywne. Zażenowanie, rozczarowanie i wstyd pojawiały się niemal równie często co zadowolenie. Jednym słowem, opinie są podzielone bardzo mocno. Przez dziesięć lat Andrzej Duda podpisał tysiąc osiemset pięćdziesiąt ustaw, zawetował dziewiętnaście, a sześćdziesiąt jeden skierował do Trybunału Konstytucyjnego. Wręczył niemal cztery tysiące siedemset nominacji sędziowskich i ułaskawił sto czterdzieści sześć osób. Ale same liczby nie oddają istoty jego prezydentury. Najważniejsze były decyzje i ich konsekwencje. Już na początku kadencji, w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, Duda zaprzysiągł nowych sędziów Trybunału Konstytucyjnego wskazanych przez większość sejmową PiS, mimo że trzech sędziów zostało wcześniej wybranych przez poprzedni Sejm. To wydarzenie dało początek trwającemu latami kryzysowi konstytucyjnemu, a autorytet Trybunału został poważnie nadszarpnięty. Z czasem prezydent coraz częściej kierował tam ustawy, zwłaszcza w drugiej kadencji. W dwa tysiące siedemnastym Andrzej Duda zawetował dwie kluczowe ustawy sądowe autorstwa własnego obozu politycznego, czym zaskoczył wielu zwolenników PiS. Wówczas na ulicę wyszły dziesiątki tysięcy ludzi, protestując przeciwko reformie wymiaru sprawiedliwości. Weto prezydenta odebrano jako próbę ograniczenia wpływów Zbigniewa Ziobry. Jednak już w kolejnych latach podpisał on inne, równie kontrowersyjne ustawy, w tym tak zwaną ustawę kagańcową, która umożliwiała dyscyplinowanie sędziów za podważanie statusu ich kolegów. W oczach wielu stracił wówczas wizerunek niezależnego arbitra. W dwa tysiące szesnastym prezydent podpisał ustawę, która połączyła funkcję ministra sprawiedliwości z generalnym, cofając wcześniejszą reformę rozdzielającą tę funkcję. Efektem był wzrost upolitycznienia śledztw i silniejsza kontrola nad prokuraturą. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Duda podpisał kolejną ustawę, zwaną zabetonowującą, która uzależniła możliwość odwołania prokuratora krajowego od jego zgody. Jednocześnie prezydent skazywał momentami niezależność. Zablokował tak zwaną Lex T V N, powołując się na konieczność przestrzegania umów międzynarodowych z U S A. Zawetował również ustawę zwiększającą kontrolę kuratorów nad szkołami, tak zwaną Lex Czarnek, choć później podpisał jej łagodniejszą wersję. Zaskoczył także wetem wobec obniżenia składki zdrowotnej, co było niepopularne wśród przedsiębiorców, ale według niego pozwoliło ograniczyć deficyt w N F Z. Wśród jego spełnionych obietnic znalazła się ta kluczowa – obniżenie wieku emerytalnego do sześćdziesięciu lat dla kobiet i sześćdziesięciu pięciu dla mężczyzn. Ustawę w tej sprawie wniósł i podpisał sam Duda. Była to realizacja ważnego zobowiązania wyborczego, choć ekonomiści od początku ostrzegali, że to ruch ryzykowny dla przyszłości systemu emerytalnego. Z kolei inna obietnica, pomoc frankowiczom, nigdy nie została zrealizowana w takiej formie, jak zapowiadano. Projekty były rozmywane, banki skutecznie blokowały ich postępy, aż temat zniknął z agendy. Sprawy trafiły do sądów, a wielu kredytobiorców wygrywało na drodze sądowej, ale już bez udziału państwa. Andrzej Duda był też prezydentem, który najrzadziej korzystał z prawa łaski, zaledwie sto czterdzieści sześć razy, ale to nie liczba, a konkretne decyzje wzbudziły kontrowersje. Najbardziej zapamiętane było ułaskawienie Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, zanim jeszcze zapadł wobec nich prawomocny wyrok. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdy policja chciała ich zatrzymać, prezydent przyjął ich w Pałacu Prezydenckim, co zostało odebrane jako gest politycznego sprzeciwu wobec sądów. Po stronie działań mniej kontrowersyjnych można wymienić między innymi utworzenie funduszu medycznego czy aktywność historyczno-patriotyczną obejmującą patronaty nad wieloma rocznicami i uroczystościami. Prezydent często podróżował zagranicznie, a jego rola w polityce międzynarodowej szczególnie wzrosła po rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Andrzej Duda jako jeden z pierwszych zagranicznych przywódców odwiedził Kijów. Przemawiał w Radzie Najwyższej Ukrainy i stanowczo popierał obronę suwerenności sąsiada. Utrzymywał też bliskie relacje z U S A, zarówno z Donaldem Trumpem, jak i Joe Bidenem, stawiając na silne partnerstwo w NATO. Nie brakowało jednak spięć z Unią Europejską. Spory o sądownictwo, Trybunał Konstytucyjny i ustawę kagańcową wpływały na relacje z Komisją Europejską. Wypłaty funduszy unijnych były czasowo blokowane, a prezydent najczęściej stawał po stronie rządu. Mimo to zdarzały się pojedyncze apele o deeskalację konfliktu. Prezydentura Andrzeja Dudy to zbiór decyzji, które polaryzowały opinię publiczną. Jedni widzieli w nim strażnika suwerenności, inni wykonawcę linii partyjnej, a historia, jak zawsze, oceni go z perspektywy czasu. Jego mandat właśnie wygasł. Co dalej? Sam Duda mówi, że to za wcześnie na emeryturę. Nie planuje on założenia partii, ale deklaruje gotowość do dalszej służby publicznej, jeśli pojawi Pojawi się taka potrzeba. Z badania S W Research wynika, że ponad połowa nie widzi dla Andrzeja Dudy żadnej ważnej roli w przyszłości polskiej polityki. Tylko dwadzieścia osiem procent uważa, że jeszcze odegra istotną rolę. Jak będzie, czas pokaże, ale jedno jest pewne. Andrzej Duda był jedną z najbardziej rozpoznawalnych i kontrowersyjnych postaci polskiej polityki ostatnich lat. A ty jak oceniasz prezydenturę Andrzeja Dudy? Jak zawsze zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach.